To czwarte mocarstwo gospodarcze świata po Stanach Zjednoczonych, Chinach i Japonii. Powiada się, że są za małe na świat, a za duże na Europę. Sprawiały problemy, nigdzie nie pasując. A kiedy próbowały gdzieś się dopasować, wynikały z tego konflikty i wojny.
Rozwiązaniem problemu niemieckiego niedopasowania jest Unia Europejska pod kierunkiem Berlina z udziałem Paryża. Tak się tam uważa. Republika Federalna ma osiemdziesiąt cztery miliony ludności. To jedna piąta mieszkańców Unii. Jej dochód narodowy wynosi cztery biliony dolarów rocznie, to jedna piąta dochodu całej Unii. Niemcy są więc kolosem dla dwudziestu pięciu pozostałych państw członkowskich. Zrozumiałe, że narzucają swoją wolę. Każdy by tak robił. Czy w ten sposób powstaje Czwarta Rzesza? Niemcy weszły do historii na początku naszej ery. Pokonały legiony antycznego Rzymu próbujące je podbić. Granica zachodniej cywilizacji stanęła wtedy na rzece Ren. Tylko czy Germanie dobrze na tym wyszli? Słowianie na pewno gorzej. Nie dostali się pod rządy lub dobroczynny wpływ Imperium Rzymskiego jako sąsiada przez Odrę. Za to legiony podbiły Francję. Czyż nie skorzystała, tracąc niepodległość na rzecz panowania wyższej cywilizacji Rzymu? Ofiary walki zbrojnej oczywiście przegrały, tracąc pozycję i życie, jednak na dłuższą metę zyskała Francja dzięki wczesnemu wejściu w krąg kultury łacińskiej. Germanie dali znowu o sobie znać około roku tysięcznego naszej ery. Utworzyli święte Cesarstwo Rzymskie na terenach dzisiejszych Niemiec, Francji i północnych Włoch. To była ich pierwsza próba zjednoczenia Europy. pięćset lat później rozdarły kontynent przez reformację. Wprawdzie zmusiły Kościół katolicki do poprawy prowadzenia się, jednak zapłaciły cenę wyniszczającej kraj trzydziestoletniej wojny domowej na tle religijnym. A kiedy Bismarck stworzył przepełnione pychą cesarstwo niemieckie, mimo woli przygotował klęskę swojego narodu. Zbyt potężne zjednoczone Niemcy porwały się na jednoczenie Europy siłą pod panowaniem trzeciej Rzeszy. W rezultacie sprowadziły na siebie i świat największą katastrofę w dziejach. Niemcy są groźne nie tylko dla sąsiadów, ale także dla siebie. Dlatego w szoku klęski po drugiej wojnie światowej poddały się kontroli instytucjom Unii Europejskiej. Dziś pragną tworzyć czwartą Rzeszę w Europie Środkowej. Mittel Europa ma być zapleczem narodu, który jest za duży na Europę, a za mały na cały świat, by nad nimi panować.
Filozof niemiecki Fryderyk Nietzsche był zrozpaczony zjednoczeniem kraju. Bał się, że uzyskana potęga ogłupi naród. Deutschland, Deutschland über alles. To mu wieszczyło koniec uduchowionego narodu myślicieli. Czy miał rację? Mają Niemców za podstępnych oprawców z powodu naszych doświadczeń. To jednak zubaża obraz sąsiada. Zmieńmy punkt widzenia z ofiary na obserwatora.
To jest naród o najgłębszej kulturze, najzdrowszej gospodarce i doskonałej technice.
Niemcy stworzyły biologię komórkową, socjologię, geometrię nieeuklidesową, fizykę kwantową, historię sztuki, ideę uniwersytetu jako placówki badawczo-kształcącej oraz muzykę przewyższającą inne narody. Od połowy osiemnastego wieku do objęcia władzy przez nazistów zmieniły się z prowincji Europy w dominującą siłę w sferze idei, bardziej niż Francja, Wielka Brytania, Włochy czy Stany Zjednoczone, dowodzi Peter Watson w księdze The German Genius. Naród zjednoczył się sam sto lat przed Bismarckiem przez wielką kulturę, idealizm w filozofii, klasyczną literaturę i klasyczny i romantyczny styl w muzyce. Udział w narodzie odbywał się przez kulturę zamiast polityki, aż padła łupem barbarzyńców. Kiedy Hitler został kanclerzem, Niemcy zdobywały najwięcej nagród Nobla. Ale Trzecia Rzesza zesłała do obozów lub na emigrację sześćdziesiąt tysięcy pisarzy, artystów, muzyków i naukowców. Hitler uważał się za wcielenie ludowego poety z opery Ryszarda Wagnera Śpiewacy norymberscy. Zaś genialny kompozytor przygotował Niemców do sięgnięcia po rolę przywódczą w Europie. Hitler uformował N S D A P na wzór Braterstwa Rycerzy z opery Parsifal. Nucił wagnerowskie motywy w trakcie rozmów politycznych. Mówił, że kto chce zrozumieć narodowo-socjalistyczne Niemcy, ten musi poznać Wagnera. W takim stanie ducha podejmował decyzję. Bał się, że zmierzch bogów zapowiada zburzenie Berlina, jak pożar Walhali, siedziby bóstw germańskich w finale opery. Ale wypełniał fatalny wagnerowski mit. Psycholog Carl Gustav Jung twierdził, że Hitler to zwierciadło nieświadomości każdego Niemca, megafon, który wzmacnia szepty niemieckiej duszy, a Wagner uważał siebie za wcielenie Niemczyzny. Głębia psychologiczna i piękno, okrucieństwo i megalomania to zarazem cechy narodu i jego wielkiego artysty. Niemcy odrodziły się po drugiej wojnie światowej. Artyści dorównują klasom artystom z innych krajów. Powstała dobra kinematografia i literatura. Nauka nie odzyskała prymatu, lecz zdobyła czternaście nagród Nobla. Niemcy są twórczymi technikami. Prowadzą w Europie pod względem rejestracji patentów, mając ich trzy razy więcej niż następna z kolei Francja. Gospodarka niemiecka budzi zazdrość. Czy dlatego mamy obawiać się czwartej Rzeszy?
Miejsce Polski jest w Unii Europejskiej, ale jeżeli Unia się rozpadnie, trzeba będzie wybierać zbliżenie z Niemcami albo z Rosją. Wybierzmy porządek, cywilizację i kulturę. Czy musimy bać się czwartej Rzeszy?